W gazecie przeczytałem, że apokalipsy nie będzie. Aby uczcić tę dobrą nowinę, poszedłem do McDonalda i zamówiłem hamburgera. Jakież to szczęście, myślałem, gdym entuzjastycznie przyprawiał hamburgera keczupem, że nie będzie trąb anielskich ani gwiazdy spadającej na ziemię, co by nam tę ziemię spaliła. Dotychczas konsumowałem bez entuzjazmu, ponieważ żyłem w oczekiwaniu katastrofy. Po co właściwie keczup, skoro i tak zmierzamy ku katastrofie? Ale teraz świat ma przyszłość, więc dołożyłem sobie jeszcze keczupu, bo teraz już warto. Również nazajutrz spożyłem hamburgera z podwójnym keczupem, ale trzeciego dnia zauważyłem, że konsumując podwójny keczup po raz trzeci, nie dotrzymuję kroku własnej epoce. Pierwszego dnia ją wyprzedzałem, drugiego dotrzymywałem kroku współczesności, ale trzeciego byłem już zapóźniony. Podwójny keczup po raz trzeci to wstecznictwo. Aby nie pozostać w tyle, powinien być przynajmniej potrójny. Więc zjadłem potrójny. Trochę mi się odbiło, ale w zasadzie nie czułem się źle. Kłopoty z żołądkiem miałem dopiero po keczupie czterokrotnym. Na szczęście ból udało się zażegnać za pomocą tabletki. Ale po keczupie pięciokrotnym nic nie pomogło, a po sześciokrotnym, na samą myśl o siedmiokrotnym, robiło mi się niedobrze. Co dalej? Nieubłagany rozwój konsumpcji wymagał keczupu siedmiokrotnego, ośmiokrotnego, dziewięcio-, dziesięciokrotnego i tak dalej bez końca, bo teraz, gdy apokalipsę odwołano, przyszłość nie miała już kresu. Załóżmy, że przetrzymam keczup nawet dziesięciokrotny. A dalej? Podpaliłem McDonalda. Tu chodziło o życie. Pożar nie był wielki. Gdzie był tam do apokalipsy? Ale lepsze to niż nic.